Ej, to ja muszę zmienić filmik.
Czemu?
Teraz, bo ja tam pokazałem piłeczkę. No to chuj, zmienię zaraz. Zapraszam Was do pierwszego takiego tipu, w którym pokrótce opowiem Wam o przodopochyleniu miednicy, a bardziej o tym, które mięśnie się przykurczają i jakże za pomocą tych dwóch torturujących nasze ciało przyrządów możemy sobie dzięki nimi pomóc. Zapraszam! Co to jest przodopochylenie miednicy? Już Wam mówię, jest to skrzyżowanie dolne, w którym mięśnie czworogłowe przykurczają się, osłabiając nasz poślad, tak jak i nasz dolny odcinek kręgosłupa też się ściąga jak Kowalski na maturze, co osłabia nasz brzuch. Przyczyną tej naszej dysfunkcji jest zbyt częste siedzenie lub jak kobiety, robiąc sobie selfie, wywalają dzióbek, jak i swój pośladek. Powtarzanie tych czynności na co dzień doprowadza do dysbalansu mięśniowego, może doprowadzić też do bólu w odcinku lędźwiowym. Na pierwszym filmiku rolowania zajmiemy się tąże bestią, która wiecznie jest poprzykurczana, jak siedzący na ziemi Gollum, i tu rolowałbym się od 2 do 4 minut, powolnymi ruchami, tak by tą ściśniętą tkankę, jak ludzie w autobusie, rozbić na dobre. Teraz rozciągamy mięsień czworogłowy i tu też bym spędził nad nim od 2 do 4 minut. W kolejnym filmie, drugim, pokażę Wam, jak rozciągać te skurczybyki, a w trzecim, jak wzmacniać mięśnie przeciwstawne, które są w tym przypadku rozciągnięte czy też osłabione. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się ciepło, na razie.